Witam Państwa bardzo serdecznie w Coaching T V Polonia. I podtytuł Coaching T V Polonia <clears throat> jest właśnie dowiedziałem się, że. Okej. I czytam taką książkę. Kupiłem ją za dwadzieścia dziewięć złotych w promocji w sklepie Rossmann. I to jest książka, którą czytam sobie dwa dni. E, tak powiedzmy do połowy doszedłem. sto osiemdziesiąt stron. Tak mnie tknęło, żeby trochę o tej książce powiedzieć. Ech. Ale zostawiam, zostawiam jakby tutaj decyzję co do obejrzenia, co do, co do, co do przeczytania. Polecam. Ale co mnie bardzo zainteresowało w tej książce, to jest rozdział Moja kotwica psychologia. Tutaj w zasadzie musiałbym przeczytać dość, dość jakiś kilka, kilka kartek, żeby dobrze wyjaśnić coś, co jest bardzo, bardzo inspirujące dla mnie. Otóż rozdział jest e, któryś tam. I jako tak, autor pisze: jako nastolatek przyswoiłem sobie nieco podstawy filozofii, wczytując się w Schopenhauera, później przyszedł Nietzsche i dzieła innych wielkich myślicieli. W dorosłym już życiu otworzył się przede mną dzięki Bingemerom zupełnie nowy świat, świat psychologii. Od tamtego czasu psychologia odgrywa w moim życiu zasadniczą rolę. Bez niej nie byłbym dzisiaj w tym miejscu, w którym jestem, a moja firma nigdy by nie odniosła sukcesu. Psychologia otwarła mi oczy na wiele spraw. Po rozpadzie mojego pierwszego małżeństwa pobraliśmy się młodo i nie pasowaliśmy do siebie. Pomogli mi Bingemerowie, wspierając mnie cennymi radami. E, tutaj matka Klausa była znaną w Kolonii psychoanalityczką. Przez kilka lat stanowiła parę ze słynnym psychoanalitykiem. E, w końcu Ingrid, bo tak miała na imię terapeutka, powiedziała: zaczniemy od czterech godzin spotkań, a po, po nich wspólnie zdecydujemy, czy idziemy dalej, czy kończymy. Najpierw musimy się trochę poznać. Jeśli po tych czterech spotkaniach zdecydujemy, że kontynuujemy, wtedy pójdziemy już dalej na dobre i na złe. Nie zawsze będzie łatwo.
Takie były jej reguły gry. Po czterech pierwszych posiedzeniach zdecydowaliśmy, że idziemy dalej. Dla mnie cała ta sytuacja była niesłychanie ekscytująca. Nie chodziło mi o to, żeby się dowiedzieć, jakie mam problemy i zaburzenia, lecz by czegoś nowego się nauczyć, bo moja terapeutka widziała wiele rzeczy inaczej niż ja i dzięki temu na pewne sprawy otwierała mi oczy. Wtedy zacząłem też medytować. Do tego doszedł trening autogenny codziennie przez trzy lata. I czytałem wiele fachowych książek z zakresu psychologii. Dziś często, w wielu wypadkach, za często przepisuje się leki. Uważam proces wyjaśniania własnych problemów wewnętrznych za konieczny, żeby nietrwałe, żeby na trwałe przezwyciężyć projekcje i lęki. Obie metody, terapia przez rozmowę i medytacja, bardzo mi wtedy pomogły. Przede wszystkim przekonałem się jednak, jak olbrzymie możliwości ma psychologia i doszedłem do wniosku, że można ją sensownie wykorzystać również w przypadku pracowników mojej firmy. W latach osiemdziesiątych zaczęliśmy więc wprowadzać seminaria rozwoju osobistego. Jeszcze raz, w latach osiemdziesiątych zaczęliśmy więc wprowadzać seminaria rozwoju osobistego. Po dwóch latach terapii indywidualnej terapeutka powiedziała mi, że jestem gotów na kolejny krok i żebym się zastanowił, czy chcę wziąć udział w terapii grupowej. Przed tym czułem jednak paniczny lęk. Nie chciałem opowiadać o swoich problemach obcym ludziom, grupie piętnastu do dwudziestu osób. Jak zareagują, słysząc, że tu oto mamy między sobą tego kapitalistę Roszmanna. To jest nazwisko e, o, Rossmann, Rossmanna. Tylko tu jest niemiecka literka. Nie wiem, jak się czyta Rosz. Nie chciałem, czyli Rossmanna. Czyli jak zareagują, słysząc, że tu oto mamy między sobą tego kapitalistę Rossmanna. Nie chciałem być oceniany, źle się czułem z myślą, że musiałbym ujawnić swoje najbardziej intymne sprawy. Ale w końcu się przemogłem i zrozumiałem, że niechęć do udziału w tego typu terapii była z mojej strony przejawem lęku, projekcją. Jeszcze raz. W końcu się prze- przemogłem i zrozumiałem, że niechęć do udziału w tego typu terapii była z mojej strony przejawem lęku, projekcją. <clears throat> Teraz przeczytam Państwu to, do czego zmierzam, czyli poniekąd to, co wcześniej czytałem, było wstępem.
Natomiast tą informację, którą chciałem naprawdę przeczytać, jest, jest, jest tutaj. Prowadzący grupę powiedział mi: wytłumaczę Ci, czym jest świadomość samego siebie. Ktoś, kto nie jest siebie świadomy, przyłącza się do grupy liczącej dwadzieścia osób i czuje, że dziewiętnaście spośród nich go lubi. Ale jedna osoba go odrzuca. I ponieważ ta jedna osoba go odrzuca, on jest poirytowany i nieszczęśliwy. Nie może zrozumieć, dlaczego ktoś go nie lubi. A teraz do grupy wchodzi ktoś świadomy siebie. dziewiętnaście osób z grupy go nie lubi, a lubi tylko jedna. I ten ktoś świadomy siebie siedzi sobie spokojnie, zadowolony, że jest osoba, która go lubi. dziewiętnaście innych osób nastawionych wobec niego negatywnie jest mu zupełnie obojętnych. Jeszcze raz. Do grupy wchodzi ktoś świadomy siebie. dziewiętnaście osób z grupy go nie lubi, a lubi tylko jedna. I ten ktoś świadomy siebie siedzi sobie spokojnie, zadowolony, że jest osoba, która go lubi. dziewiętnaście innych osób nastawionych wobec niego negatywnie jest mu zupełnie obojętnych. Jeśli człowiek uzależni się od sądów i ocen innych, jest zgubiony. Brzmi to jak truizm, ale rzeczywiście nauczyłem się uniezależniać od sympatii bądź antypatii otoczenia. Świadomość samego siebie wyzwala. Wtedy też radzimy sobie psychicznie z tym, że inni nas odrzucają. Świadomość samego siebie wyzwala, wtedy też radzimy sobie psychicznie z tym, że inni nas odrzucają. To tyle. Fajna książka. Historia życia, historia sukcesu właściciela sieci Rossmann, którego znamy. Znamy tą sieć drogeryjną. Bardzo ciekawe wątki. Bardzo fajnie się czyta, jest to delikatna, znaczy delikatna, jest to lekka lektura, ale naprawdę mocno inspirująca. Polecam. Fajna książka.